Wspomniałem wcześniej o bmw X5. Oto i ono. Od Jeepa BMK jest rok młodsza, kilka koni mocniejsza i o 500 zł tańsza.
Sprzedaję X5 z 2013 roku.
No.
Silnik 3 litry na jednej turbinie.
245 koni.
Tak, dokładnie. Przebieg 182 tysiące, Salon Polska, drugi właściciel.
Długo go masz?
2 lata.
2 lata. Jakaś historia wypadkowa?
Z tyłu było uszkodzenie zderzaka, ale robione było w serwisie autoryzowanym, także dokumentacja jest.
Mhm.
Także takie leciutkie.
Czyli tak zwane wielkie nic.
Tak.
Silnik?
Silnik bez problemu. Fajna jednostka, bardzo elastyczna, bardzo się miło jeździ.
Mhm.
Do przyczepy.
A z wyposażenia jeszcze?
Wyposażenia, fotele komforty,
Chodźcie, zobaczymy to. Nie wiem, kto teraz będzie wsiadał. Wy tutaj dzielcie i rządźcie.
head-up i duża, szeroka
Siadaj, siadaj.
To ja teraz siądę.
nawigacja i dysk do muzyki, można posłuchać muzyczki.
No właśnie, ja bym tu się bacznie chciał przyjrzeć tym fotelom, bo moim zdaniem to są jedne z najlepszych
A tutaj elektryka. Tutaj.
Tak, dokładnie.
foteli w ogóle, jakie są w samochodach montowane, włącznie z łamanym oparciem, nie?
Tak jest.
A. Zagłówki osobno.
Zagłówki do góry tutaj.
Mhm. I działa.
No, działa, działa, działa.
No działa, to Ameryka jest. Chodź tutaj, tu.
Kierownica też fajna. Też elektrycznie, tak jak w Jeepie.
Tak, jak się odpali, to ona się obniża też.
Czyli automatycznie się i kierownica, i fotel ustawia, jak się odpali, do pozycji, która jest Tak.
Tak. Kierownica się wysuwa, ale fotel nie, fotel nie.
Nie?
Jest tempomat.
A tu widzę head-up, tak?
Tak, tylko że musimy go włączyć.
Mhm. Możemy go odpalić?
Czyli możemy, oczywiście.
Tak, pewnie.
Nie ma wentylacji foteli i nie ma aktywnego tempomatu, co było w Jeepie, też chciałem zauważyć, jako kronikarz tutaj tym razem polskiej
Nie ma. Nie ma, nie ma.
Mhm.
motoryzacji.
Aha, head-up już teraz widzę, że się zapalił.
Head-up też działa w nawigacji. Jak się ustawi adres, to też pokazuje kreski na szybie,
Aha, też pokazuje?
Mhm.
tak. Prawo, lewo, prosto.
Prowadzi.
Mhm. No dobra.
Tam można sobie skonfigurować w menu w iDrive, co chcesz, żeby ci się na head-upie pokazywało, nie?
Tak. Tak.
Jaka jest cena tego samochodu? Bo o to nie pytaliśmy jeszcze.
88 brutto.
A coś jest do zrobienia teraz? Na tą chwilę?
Nie, ale pewnie niedługo trzeba będzie zmienić tarczę, tak zakładam, że jeszcze trochę i się może zaświecić kontrolkę do wymiany.
Mhm.
A tak to jeździć, się cieszyć. Jak się dogadamy, to mógłbym dorzucić koła zimowe, bo są w komplecie.
Ta X5 od Jeepa jest co prawda nowsza, ale generacyjnie to auto starsze. Zadebiutowało w 2006 roku. To egzemplarz poliftowy z ostatniego roku produkcji. Choć BMK wygląda bardziej szosowo, tak naprawdę prześwit ma od Jeepa o kilka milimetrów większy. Jest też od niego lżejsza i szybsza. Pod maską nie pracuje V-ka, a rzędowa szóstka, czyli klasyka marki BMW. W kabinie jest luksusowo i elegancko, ale próżno tu szukać takich bajerów jak aktywny tempomat. Jest za to head-up display.